Marcin, w drugim meczu playoffów przegrywamy. Twoja opinia o spotkaniu?
Kurde, mimo tego wyniku mecz był chyba zacięty od pierwszej minuty. A Jastrzębie strzelało bramki po dobitkach, po takich w sumie naszych trochę też błędach w niektórych sytuacjach. Ale my też mieliśmy swoje sytuacje. Bardzo zacięty mecz playoffowy. Nie załamujemy się w żadnym wypadku. Wiedzieliśmy, że ta rywalizacja nie będzie łatwa. Mecz za mecz na razie, jedziemy tam. Chcemy wygrać mecz pierwszy i wyjedziemy dalej.
Zgodnie z zapowiedziami wszystko wskazuje na to, że to będzie bardzo zacięta seria, ale jesteśmy w stanie, nie jedziemy do Jastrzębia, żeby wygrać jeden mecz, bo jesteśmy w stanie wygrać dwa.
Jedziemy na pierwszy mecz z myślą, żeby go wygrać. Co będzie później, będziemy myśleć później.
Dzisiaj ta ocena sytuacji, co nie grało w naszej grze, że nie byliśmy w stanie stworzyć przewagi?
A pierwsza tercja była wyrównana z jednej, z drugiej strony. Później gdzieś w naszą grę wdarły się niepotrzebna chęć grania może zbyt ładnego dla oka hokeja, mało skutecznego, za dużo traciliśmy krążków w środkowej tercji. Jastrzębie grało swoje, o bandę do przodu, atakowali nas, a nas to trochę później frustrowało i z tego może ta przewaga w drugiej tercji ich wynika, a w trzeciej wiadomo, jak się przeprowadzi, to tą grę się łatwiej gra.